Jak usunąć element z jednolitego tła? Będziesz potrzebować program GIMP dwa oraz zdjęcie do przerobienia. Krok pierwszy. Wejdź w program GIMP dwa, a następnie załaduj swoje zdjęcie, klikając plik, a następnie otwórz.
Leave the runway, raise the gear. It's taking a turn for the better. So turn your radio on, turn your radio
Powiększ swój obraz opcją lupa z przybornika.
I'm coming over the air, and then I'm going
Krok drugi. Opcją lasso zaznacz swój element.
So come on, give it a spin, hear it coming around. And I can't keep my heart from falling apart.
Następnie kliknij prawym przyciskiem myszy na zaznaczony obszar i wybierz edycja, a następnie wytnij. Krok trzeci. Wybierz opcję rozsmarowywanie z przybornika, a następnie użyj tego narzędzia.
Like we Lover thinks she's an exception to the rule. Did you get my postcard? I wish you were here. It's hard to tell your signal from the static. And I think your satellite.
Krok czwarty. Wybierz zakładkę zaznaczenie w górnym menu ekranu i wybierz opcję nic.
Tell mission control it's time to panic.
Aby usunięcie obiektu było bardziej wiarygodne, narzędziem rozsmarowywanie ulepsz swój obraz.
Keep a hand on the dial and put your ear to the ground. Come on, give it a spin, hear it coming around.
Aby zapisać obraz, wejdź w zakładkę Plik, a następnie zapisz jako. Zapisz swój obraz na dysku twardym.
And I'll be keeping my hands to myself if I can. But every London lover thinks she's an
Więcej poradników znajdziesz na stronie helpbay kropka org. Zapraszam do komentowania.